Witam na kolejnym filmie, tym razem pozbawionym mikrokontrolerów, a właściwie układów scalonych, można by powiedzieć prawie że zero elektroniki. Ostatnio walczyłem z problemami z Windowsem, któremu odbiło i nagle przestał widzieć karty dźwiękowe. No tej wewnętrznej praktycznie do w roli odtwarzacza nie udało się zmusić do pracy, zewnętrzną tak. Niestety na zewnętrznej mikrofon działa beznadziejnie, słychać generalnie tylko harczenie i to nie jest spowodowane przesterowaniem. Tu, jak widać, jest problem z poziomem sygnału i przewalczyć tego ni diabła się nie da. Mamy sto procent. Jakimś tam cudem, mimo że wejście jest mikrofonowe, to działa to kiepsko. Przyjdzie mi zbudować wzmacniacz jakiś, bo to tak wygląda, jakby to wejście działało jako liniowe. Ogólnie im nowszy Windows, tym większe problemy, tym gorzej to działa, wolniej. Para idzie w gwizdek, o czym już wielokrotnie mówiłem i widać to też właśnie po Windowsie, po Arduino. No jeżeli orły od Arduino zaczną pisać coś takiego jak Windows lub na, na odwrót, może orły od Windowsa pisały Arduino, no to macie efekty, jakie mamy. I tu może właśnie pokażę kolejny raz nieszablonowe myślenie. Chodzi o no stare, powiedzmy, budynki, choć niekoniecznie, gdzie mamy instalację do oświetlenia dwuprzewodową, a chcielibyśmy sobie niezależnie sterować dwoma obwodami oświetlenia, na przykład żyrandola. No i jakbym zadał takie pytanie, co należy z tym zrobić, to pewnie bym uzyskał mnóstwo odpowiedzi, a to może Wi-Fi, albo jakieś skomplikowane obwody elektroniczne. Nawet pojawiały się takie rozwiązania w elektronice dla wszystkich, nawet dość ciekawe, jeszcze na, na A V R-kach, które niejako liczyły liczbę naciśnięć przełącznika. Jedno naciśnięcie, jeden W, dwa naciśnięcia, drugi i tak dalej.
Ale czy aż trzeba sięgać po mikrokontrolery, czy jakąś tam elektronikę, żeby udało się sterować dwoma niezależnymi żarówkami? Sam stanąłem przed takim problemem przy remoncie mieszkania. Tam, gdzie był gruntowny remont, to oczywiście sobie stosowną instalację yy, zrobiłem, ale to dotyczyło głównie ścian, natomiast nie sufitów, bo, bo kiedyś robiłem i powiem wam, że to jest no, nieprzyjemna praca, wykuwanie w tych sufitach, potem klejenie tego wszystkiego. No, wyjątek stanowi sufit podwieszany, ale kubatura pomieszczenia się zmienia. Zrobiłem to w przedpokoju, ale już w pokojach, gdzie jest dużo większa powierzchnia, nie miałem z ochoty tego robić, bo to jest naprawdę ciężka robota. Więc poszedłem po, sięgnąłem po najprostsze rozwiązanie. Przypomniało mi się takie rozwiązanie, nie wiem, czy z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, które znalazłem, kiedyś widziałem w radioelektroniku. I na czym cała ta magia polega? Już spieszę z wyjaśnieniami. Spróbuję tu w miarę to ładnie narysować. Tu mamy nasz wyłącznik, włącznik, <laughs> rozłącznik. Tam w, w, w energetyce to te, te rzeczy mają różne znaczenie. Dość ciekawa tematyka. Tradycyjnie to wygląda tak, że tu mamy jakiś tam nasz ten przycisk. Tu u góry to oczywiście jest, tu spróbuję namalować żarówkę. No każdy zna taki obwód z pewnością. Tu jeszcze może oznaczę, że tu najczęściej jest puszka elektryczna. Tu będzie kostka zaciskowa. No i dobrze, i jak teraz sterować dwoma żarówkami? Bez użycia wyrafinowanej techniki. Chwila na zastanowienie, kto tam chce, to sobie spauzuje.
Pokażę Wam banalny pomysł, ale będzie trochę liczenia. No oczywiście to, co rysuję teraz, nie ma prawa zadziałać, bo włączenie któregokolwiek tutaj wyłącznika włączy obie żarówki, ale dodajmy taki skomplikowany element koszmarnie drogi jak zwykła dioda krzemowa. Nie wiem, ile tam kosztuje sztuka, bo, bo kupuję to setkami, więc nie mam pojęcia, czy, czy dwadzieścia groszy, czy dziesięć. Dajemy sobie dwie diody. Powiedzmy, że wystarczy taka zwykła, nawet zapiszę, ktoś nie chce szukać, jeden N cztery zero zero siedem. Może być dioda na niższe napięcie. Prąd jeden amper na dzień dzisiejszy to jest już bardzo, bardzo duży dla oświetlenia. I włączamy te diodki w, prze-, w przeciwnych kierunkach. Takie same diodki musimy dostawić w samym wyłączniku. Diody są na tyle małe, że nie ma z tym problemu. O. No i jak to działa? Zauważcie, że gdy zewrzemy ten wyłącznik, to dodatnie połówki napięcia sieciowego będą, a może kolor jakiś ciut inny, będą przechodziły, a ujemne nie. Tu tak symbolicznie jeszcze zaznaczę. O, może nie. I ta dioda te dodatnie połówki będzie przewodziła, więc ta żarówka będzie świeciła co drugi okres. Gdy natomiast zewrzemy ten, to ujemne połówki będą przechodziły. No oczywiście w sieci nie ma trójkąta, ale nie chcę tu się bawić w Picassa. A może <laughs> właśnie w Picassa. Dla mnie ten trójkąt wygląda jak sinusoida. No.
Wtedy ta dioda będzie przewodziła i ta żarówka będzie świeciła w ujemnych połówkach przebiegu sieci. Oryginalny schemat z tych lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych miał tu jeszcze dołączone kondensatory. No i tu właśnie będzie trochę matematyki. Mogłem wziąć funkcję rysowania kwadratu. Oczywiście taki samowód był na drugiej żarówce. One musiały mieć stosunkowo dużą pojemność, bo żarówka ma małą rezystancję, pobiera dużo prądu. No i w tamtych czasach był problem z takimi kondensatorami. No, na jakie napięcie ma być? Może od tego zacznijmy. Mamy tu dwieście, aktualnie trzydzieści woltów, więc o dwieście pięćdziesiąt wystarczy? W żadnym wypadku. Dlaczego? dwieście trzydzieści woltów razy jeden czterdzieści jeden, czyli to jest pierwiastek z dwóch. Może, może tu skorzystam. Jest tu jakaś funkcja liczenia. Pierwiastek, wartość yy, jest pierwiastek z dwóch drugiego stopnia. O. A to jest mniej więcej jeden czterdzieści jeden, jak ktoś by nie wiedział. W podstawówce tylko, o, jeden czterdzieści osiem. Nie wiem, czemu kojarzę jeden czterdzieści jeden. Mało istotne już tam te ułamki. Czyli co? Wychodzi, że minimum trzysta pięćdziesiąt woltów z reguły. Znaczy to też byłoby dość niebezpieczne, więc kondensator powinien być na dzień dobry na czterysta woltów. Poza tym ze względu na duże tętnienia, mówię tu, gdy obciążeniem jest żarówka, musiałbym mieć sporą pojemność, ja wiem, pewnie ze sto mikrofaradów byłoby już ok. Dobre byłoby i dwadzieścia czy czterdzieści siedem. One na pewno nie są tanie. No i to musi być kondensator, na którym najlepiej jak będzie napisane To już tam szczegóły techniczne pomijmy. Chodzi o to, że on w czasie pracy się nagrzewa, no niski R S ma. Ale jak zmontujemy coś takiego, to pewnie nam będzie wypierdzielało w momencie załączania wy, wy, zabezpieczenia. Prąd udarowy w momencie włączenia będzie bardzo duży i należałoby włączyć tu szeregowo rezystor, jak w zasilaczach impulsowych, tam rzędu dziesięć ohm. Z mocą to jest bardziej skomplikowana sprawa, bo on pracuje nie ciągle, tylko w krótkim czasie ten kondensator się ładuje. Można to policzyć, można to wypróbować, ile czasu się ładuje, ale w dzisiejszych rozwiązaniach nie trzeba się, że tak powiem, w to bawić. Na zielono przekreśla, nie na czerwono, ponieważ aktualnie L E D y czy oświetlenie L E D owe, czy nawet świetlówki zawierają wewnątrz wbudowany mostek prostowniczy i, i obwód taki z kondensatorem i, i też tym rezystorem ograniczającym ten prąd udarowy. Także taką świetlówkę czy L E D y można zasilić napięciem stałym. Są nieliczne przypadki, kiedy ta polaryzacja ma znaczenie, ale to w tanim chińskim badziewiu. Przeważnie można zasilić napięciem stałym, polaryzacja jest nieistotna. No i ze względu na to, że one pobierają kilka razy mniej prądu, <clears throat> te kondensatory nie są potrzebne, ponieważ są zawarte już w tej naszej żarówce czy świetlówce. W razie wątpliwości, no, najprościej jest po prostu podłączyć, sprawdzić, czy, czy ta żarówka, świetlówka świeci bez migania i, i z taką mocą jak przy zasilaniu napięciem przemiennym. Ewentualnie dodać ten przekreślony tu obwód. Więc jak widzicie, bez jakiejś tam zaawansowanej elektroniki można sterować niezależnie dwoma, dwoma odbiornikami prądu, no raczej niedużej mocy.
Nawet tam, gdzie są instalacje powiedzmy trzyprzewodowe, gdzie mamy sterowanie dwóch niezależnych obwodów, stosując to rozwiązanie możemy sterować czterema niezależnymi obwodami przy użyciu dwóch przewodów. Bez procesorów, bez scalaków, z elementami za kilka groszy. Mam nadzieję, że komuś przyda się taka, e, taka wiedza i pomysł na rozwiązanie problemu w stylu z P R L, ale czasem warto grzebać w starych rozwiązaniach, w starych dokumentacjach, w starych schematach, bo można tam czasem znaleźć ciekawe rzeczy. Do zobaczenia, do usłyszenia.